Cześć. Um, Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować dwie książeczki odnośnie odżywiania. Nie będę za dużo mówił, tylko jedynie przeczytam jakby tutaj podsumowanie tego, co z tyłu piszę. Natomiast jedna książka osobom w moim wieku będzie bardzo dobrze znana, druga nie wiem. Co do tej pierwszej, to jest Dieta optymalna doktora Kwaśniewskiego i współautorem tej książki był też oprócz Jana Kwaśniewskiego też Marek Chyliński. Książka była wydana w dwutysięcznym roku, czyli trochę lat minęło. Mniej więcej od roku dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące właśnie to był totalny bestseller. Dzisiaj można powiedzieć, że ludziom została ta wiedza sprzedana trochę pod inną nazwą. To się nazywa chyba dieta carnivore. Czasami tam widzę i słyszę coś na YouTubie na ten temat. A my mamy swojego tutaj praktycznie wspaniałego lekarza, doktora, który miał klinikę w Polsce, która została właśnie przez system Big Pharmy niestety zniszczona, ponieważ był zbyt skuteczny w leczeniu, uzdrawianiu <laughs> ludzi, co jest praktycznie zadaniem każdego lekarza, ale jak widać nie wszyscy się z tego wywiązują. Na przestrzeni ostatnich trzech lat bardzo dużo było widać, że no niestety przemysł farmaceutyczny trzyma e, praktycznie poprzez swoje, swoje wpływy finansowe większość lekarzy za, za, za jaja. Natomiast druga książka to jest książka świętej Hildegardy. Ona ma wręcz przeciwną um, ideologię żywieniową, czyli opartą o zioła, o warzywa. Natomiast moim zdaniem powinno się te dwie książki krzyżować. Jeść tak, żeby dieta była jak najbardziej urozmaicona. Przeczytam to podsumowanie wpierw od świętej Hildegardy, a potem od doktora Kwaśniewskiego. I jeżeli komuś to będzie potrzebne, to bardzo polecam te książki. Jeszcze raz przeczytam nazwę tej książki od świętej Hildegardy. To wygląda na to, że to zostało wydane troszeczkę później, czyli jakby świat na nowo odkrył to dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a bynajmniej tą książeczkę, którą ja tutaj mam.
To są leki z natury, się to nazywa, świętej Hildegardy, sposoby na zdrowe życie i recepty pomocne w leczeniu różnych chorób. Książka jest cieniutka, przeczytam podsumowanie. Hildegarda interesowała się przyrodą, badała wpływ roślin i minerałów na ciało i duszę człowieka. Jej niewy-, niewiarygodna intuicja pokrywa się z tym, co wiemy współcześnie o leczeniu ziołami i dietą. Niektóre jej koncepcje bliskie są temu, co twierdzi, co twierdzą lekarze zajmujący się chińską medycyną. Można więc uznać, że była także pierwszą w dziejach kobiet lekarzem, lekarką. I to bodajże jedynym, którego oryginalne koncepcje wciąż są rozwijane i pogłębiane. W wielu krajach, w tym także w Polsce, znajduje się centrum, centra medyczne czy instytuty, w których cierpiący na rozmaite dolegliwości mogą poddać się terapii zgodnie z nauką Hildegardy. Tyle co do książki o odżywianiu i diecie, ziołach świętej Hildegardy. Natomiast co do książki Dieta optymalna Jana Kwaśniewskiego, doktora Jana Kwaśniewskiego i Marka Chylińskiego. Jak już wspomniałem wcześniej, to jest wydanie edytowane w dwutysięcznym roku, bo pierwsza książka była jakby bez tego uzupełnienia. Polecam tą z dwutysięcznego roku edycję. I piszą tutaj tak: od czasu ukazania się pierwszego wydania Diety Optymalnej wiele się zmieniło, pojawiły się nowe fakty, a wiedza na temat optymalnego żywienia znacznie się wzbogaciła. Nadszedł więc czas na nowe wydanie tej pozycji, wzbogacone między innymi o ciąg dalszy wywiadu rzeki z doktorem Janem Kwaśniewskim pięć lat później, czyli Przerwana rozmowa. Nową Księgę Cudów, listy od pacjentów opisujące ustępowanie różnych chorób po zastosowaniu żywienia optymalnego. Całkowicie nowy, nigdzie dotąd niepublikowany wywód na temat przyczyn powstawania chorób i degeneracji jednostek i społeczeństwa.
Także tutaj e, tyle chciałem tylko przeczytać. Jest tam jeszcze ciąg dalszy, jeżeli ktoś będzie chętny na te książki, to one są ogólnie dostępne w księgarniach. Ja nie robię tu dla nikogo reklamy, tylko dla zdrowia zgodnego z naturą, ponieważ i zwierzyna lata w naturze e, i trzeba brać wszystko ze zdrową nutą um, złotego środka, czyli wszystko jest dla ludzi, ale w odpowiednich ilościach. Na pewno nie możemy się opychać, obżerać, e, tylko wszystko, wszystko z umiarem. Tak więc jeżeli tutaj by człowiek zastosował tą dietę optymalną, czyli mięsną, e, naturalnie im zdrowsze mięso, czyli z jakiegoś naturalnego chowu, a nie to, co tam jest w wszystkich tych sieciówkach masowych, czyli od jakiegoś regionalnego rolnika, albo jeszcze są takie niedobitki P G R-ów, gdzie można naprawdę coś jeszcze wywalczyć i zdobyć dobrego, albo kupić po prostu dziczyznę, a liczy się tak naprawdę jakość, a nie ilość w tym momencie i tu bardzo polecam właśnie dziczyznę. Jeżeli chodzi o zioła, można zbierać samemu. Ja dzisiaj byłem zbierać wrotycz i troszeczkę nawłoci. Akurat nawłoć rośnie u mnie na działce, więc ona wszędzie się sieje. Jest to dobre zioło na nerki, czyli wszystkie tutaj trakty ogólnonerkowe, drogi moczowe są przez nawłoć regenerowane i pomagają, że tak powiem, nawłoć pomaga też w wydalaniu zbędnej wody z organizmu. Natomiast wrotycz jest antypasożytniczy. Akurat mi dzisiaj łąki skosili <laughs> i nie zdążyłem tyle zebrać, ile chciałem. Także polecam edukację w tym kierunku. No, ja już w tym siedzę jakieś osiem lat, a nawet dłużej, ponieważ widzicie, że te książki, one tutaj <laughs> są z dwa tysiące roku, a ta jedna jest z dwa tysiące dziewiętnastego, czyli przed pandemiozą. Ja bardzo chętnie sięgam do ziół. Jestem bardzo za tym, żeby człowiek był jak najbardziej świadom tego, co je, te całe fast foody i tak dalej. Odkąd to do nas przyszło, to widzę, jak bardzo młodzież jest otyła. Mamy tyle grubych dzieci, co w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych w ogóle nie było.
zauważalne w Polsce na plażach. Wszystkie dzieci były szczupłe, mało tego, wszyscy dorośli byli szczupli i naprawdę gdy w latach siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych ktoś był na plaży otyły, to był chory. W tej chwili wychodzi na to, że pięćdziesiąt procent społeczeństwa jest chore, ponieważ i dorośli, i młodzi już są otyli, więc coś jest nie tak. A tu te dwie diety moim zdaniem są rozwiązaniem na wszystkie nasze bolączki, więc ja to polecam z tego względu, ponieważ ja się tego trzymam. Przez pięć lat byłem wegetarianinem, czyli żyłem jakby bez mięsa, natomiast jadłem jajka. Um, ale y, samo jedzenie y, mięsa też by mi nie odpowiadało, bo, bo to po prostu uważam jest jakby zbyt jednostronne. Natomiast tą mieszankę tych dwóch książek tutaj, co mam, to, to proponuję każdemu, <laughs> ponieważ jest to bardzo urozmaicone jedzenie. Jeżeli jednego dnia jemy to, a drugiego dnia jemy właśnie to, co proponuje druga książka, to nic lepszego nam się nie może zdarzyć. Ja osobiście też jestem za tym, żeby jeść nasze polskie owoce, a nie jakieś cytrusy, banany, ponieważ to w Polsce w ogóle nie rośnie. No i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej.